Gmina Santok położona jest w północnej części województwa lubuskiego w powiecie gorzowskim i zajmuje powierzchnię 168 km2. Ma 8200 mieszkańców, których stale przybywa. To nikogo nie dziwi, ponieważ od kilku lat przy wsparciu funduszy unijnych realizowane są tam inwestycje sprzyjające rozwojowi. Zaliczyć do nich można chociażby otwartą niedawno promenadę spacerową wzdłuż Warty, przy której ustawiono altany, wiaty wypoczynkowe, nowe ławki, kosze, tablice informacyjne oraz stojaki rowerowe. Promenada jest oświetlona. Koszt budowy to blisko 700 tysięcy złotych. W sąsiednim Gralewie na ukończeniu jest budowa centrum rekreacyjno-sportowego z trawiastymi boiskami i kortami. Zakończono już termomodernizację szkoły podstawowej w Wawrowie, a od podstaw wybudowane zostały przedszkola w Lipkach Wielkich i Santoku. Koszt inwestycji oświatowych przekroczył 3 miliony złotych. Jednak najwięcej, ponad 10 milionów złotych, pochłonęły budowy i remonty gminnych dróg, które teraz śmiało mogą konkurować z miejskimi arteriami. Łączny koszt gminnych inwestycji za ostatnie lata w Santoku to ponad 30 milionów złotych. Gmina Santok. Inwestycje, lider wykorzystania funduszy unijnych.
Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, no, dają to jak nie brać. Po prostu trzeba te środki umiejętnie wykorzystać i najważniejsze, żeby te środki były wykorzystane na rozwój, żeby stymulowały dalszy rozwój gminy. To nie chodzi o to, żeby budować sobie pomniki, tylko żeby usprawnić życie mieszkańców. Custodia Regni et Clavis, tak o Santoku pisał Gall Anonim, Strażnica i Klucz Królestwa. Historia grodu sięga czasów Mieszka I. Takie miejsce zobowiązuje. Dziękuję uprzejmie.